Minecraft, ale twój pech cię zabije. Dobra, stary, zaczynamy. Zobaczymy, gdzie się tepnę.
Dawaj, lecisz. O kurde.
No nie. Kurde.
Dobra, stary, teraz ja lecę.
Dobra, dobra, zobaczymy, gdzie ci tepnie. O kurde, no.
Dobra, jestem bezpieczny.
No nie. Dobra, zobaczymy, czy teraz mi się uda. Kolejna próba.
No dawaj.
Dobra, jest, jest.
Dobra, stary, teraz ja. Zobaczymy, czy mi się znowu uda.
Dobra, no dawaj, dawaj. O. <laughs> Dobra, kurde, jest 1-1, ale zobaczysz, wygram z tobą.
Kurde, no nie. Nie, ja teraz to wygrywam.
Nie, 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 ja, dobra, dobra. Trzecia runda, zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Na pewno wygram. Dobra.
Nie, no ja to wygrywam.
Nie, kurde, nie.
Jest!
Nie.
Dobra, teraz ja zaczynam, musi mi się udać.
Dobra, dawaj, teraz twoja kolej, dawaj.
Ej, czemu mi uderzyłeś?
Dawaj, teraz twoja kolej, biegniesz. No na pewno będzie źle, na pewno.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Kurde, no nie.
Jest!
Najcięższa runda. Dobra, próbuję.
Dawaj, lecisz.
Lecimy, zobaczymy, gdzie mnie przetepa. Dobra, udało się.
O nie! Jeszcze raz muszę. Dobra, stary, lecę, teraz muszę trafić do golemów.
Dobra, dawaj, dawaj, no. Zobaczymy, gdzie ci tepnie.
Nie! W tym odcinku ja dam radę. Ja wygram.
Dobra. Dobra, chłopie, kurde, giniesz tam. I teraz ten. No, dobra, dobra.
Ty co, ty, co ty, gdzie ty chciałeś iść? Gdzie ty, co ty?
Dobra.
Gdzie ty chcesz iść?
Ty no.
Dobra, <laughs> dawaj, lecisz.
Ale zobaczymy, gdzie teraz mnie tepnie. Oby pandy, oby pandy. No i pandy, elegancko.
Dobra, teraz ja lecę. Oby do pant, oby do pant. No nie! Kurde, przegrałem. Może w następnym odcinku mi się uda.
No, raczej nie. Zostaw lajka i suba, jeśli chcesz zobaczyć u mnie więcej takich treści.